Witam wszystkich, z tej strony Alloc, to jest kolejny odcinek z Minecrafta truskawkowego i jest ze mną dzisiaj hashtag.
To jest truskawki.
No siema.
Jest Duszek.
No siema.
Jest Spajki.
No siema.
Jest Gender.
No.
Siema!
Powinien być Czacha.
Siema, siema.
O
Jest jeszcze chyba Marek, czy Marcin, czy jak mu tam?
Dzień dobry.
Ten od stukania w klawiaturę, no.
Napierdalacz w klawiaturę.
No, dzisiaj chyba nie będzie szukał po niego.
To jest napierdalacz.
Dzisiaj będzie cicho.
Hashtag.
No.
To ten od młotka.
A, tu jesteś, Duszek. Połóż na wysokości 3 płotki. Tylko nie jest... Dobra, nie z tej strony.
Coś co wciska na 6.
No to...
Z drugiej.
Czekaj, wezmę...
Co to jest?
To jest właśnie... Nie, to jest bardziej...
Ja to chyba nie.
Nie
Kilof.
Tylko się nie
wiem, czy
Kilofem.
załam.
Ja pierdzielam, co to robi?
Właśnie mógłbyś mi dać jeden kilof, jakbyś mógł.
Ale ja nie mam już.
Tacy idioci.
No to postaw 3, bo nie wiem.
Jedyny tu? Ale...
Lepiej tego teraz nie będę oglądał.
Tu?
No na wysokości 3 postaw.
Tak, tu?
No.
Tu, tu.
Jeszcze jeden.
O kurwa.
A, no na pewno tu. O tak, tu też dobrze.
O tak.
Kopię kobla.
Jak zwykle.
Ja lubię kopać kobla.
To 5 robimy odległość, nie?
I tu też.
Co?
To 5 te takie słupy robimy.
Nie. Co 10.
No nie wiem, czy po 5.
Co 10.
Czy więcej.
Co
Co
Ups.
15.
15.
No kurde, kilofa nie mam, jak ja mam to niszczyć?
Ja mam końcówkę.
<laughs> Kup.
Spajki, dawaj kilofa jakiegoś.
Już zniszczyłem.
Skąd ty masz Jack Skillów?
Człowieku, ja mam diak skillów od dawna, jak tylko tu wszedłem na serwer.
Tak, jasne, z Game Moda sobie wziął.
Ja.
A, żebym chociaż miał uprawnienia.
Z Gimboda.
Z Game Moda.
A się znalazłem.
No co mi?
Problem?
Zgiń.
Problem?
E.
Zabij go. Zabij go.
Kto cię przyjął?
Ja mam diaksowy miecz.
Kto cię przyjął do ekipy, powiedz mi?
Weź pana.
Co?
Ja.
Kto czyta twoją... Rychu.
Ja.
Kto czyta twoją rekrutację?
To ja tobie...
Ja.
Alloc.
Właśnie, Duszek, przypomniało ci się ten nick tego typa, co pisał, żeby mnie wyrzucić?
Kto? O Boże. A, znaczy nie nick, tylko imię i nazwisko to jest.
No to imię podaj.
Wiesz co, po 5 to być za mało mi się wydaje.
Ja, znaczy...
To po 8.
Więc 8, no 8 tak. Mogłoby być sensowniej to.
Zaraz zobaczę.
8 odległości i 9.
No mów, Duszek, coś tam.
Ej, co ty robisz? A, dobrze, dobrze, bo ja od tamtego zrobiłem 8.
Nice.
Burza jest.
No.
Burzę widzę w tym ten.
Duszek, wyłączaj komputer.
<laughs>
4 jest dotąd. Duszek, mógłbyś jakiś stak płotków mi dać?
No pewnie, że mógłbym.
To daj mi stak.
Mam jakby coś kobla, to mogę wam dać.
5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 7, 8.
A, czyli ogrodzenie robimy.
Co ja mam później zrobić, jak to wykopię?
3, 4, 6, 7, 8.
Z tym.
Tutaj ziemię sobie podłóż, jak nie możesz tutaj czy coś, nie?
Duszę... Ej, Alloc, ale w tym, jak robiliśmy miasto, to ja kopać nie mogłem.
Co?
To bym, jak nagrywaliśmy miasto, to ja kopać nie mogłem.
No.
Bo tam wtedy wszystko z Game Moda szło. To chyba był najnudniejszy sezon.
Nie.
Dla ciebie.
No, <laughs> bo kopać nie mogłem.
Aha, i tu robimy takie ten, dobra.
A nie. Wtedy jeszcze kopać nie lubiłem.
No patrz, bo dorosła...
Teraz...
Każdy kiedyś dojrzewa.
<laughs> Słuchaj, jego zawód jest znany, to będzie kopacz.
Kopać, no.
No.
Już chyba znam twoją mamę.
<laughs>
W ogóle było takie zdjęcie, jakie szydło grzebie w nosie. I było podpisane, niby szydło, a jednak kopacz.
Mhm.
<laughs>
Jakie śmieszne.
Ale Duszek, miałeś coś powiedzieć na temat tego, <clears throat> Spajkiego, więc słuchamy.
No, że mnie wyrzucasz.
Ale kto tak miał powiedzieć?
No ty tak zacząłeś.
Że ile ten słupek powinien mieć tych?
Już ci mówię.
Cześć.
2, 4, 6, 7.
Jakieś 7.
No 7, bo jeden powinien wystawać, no co ty?
Kurwa, ja wszystkie po 6 robię, brawo ja.
No.
Typowy ty.
Powie ja.
Ile ten ma?
A bo ty... 2, 4, 5. 6, 7.
No i za każdym razem muszę się teraz podsadzać, no kurwa, no nie.
Co tu tak pusto daleko? No i co za debil zatkał tutaj tą ósemkę, no?
No to nie ja!
No jak to nie ty?
No naprawdę.
Ja płotków nie mam, więc się
To moja szała, to moja szała. <laughs>
A plok.
Ja wiedziałem, że jego to nie wolno.
Bluźnic nie zabraniasz dalej, nie?
Nie, jego to nie wolno zostawiać samego, nie?
Kogo duszka? <laughs>
No.
Przecież go nawet rodzice samego w domu nie zostawiają.
To jest gorzej niż Kevin.
Opiekunkę mu wynajęli.
Ty tam nie śpisz.
Brawo, Duszek.
Brawo ja.
Brawo ty.
Dzięki.
A hahasz to.
Ukradłeś mi.
Ładny ten płot, albo nawet brzydki.
<laughs> Boże.
No ale w końcu miał coś, miał
Duszek, nie braknie tego.
No braknie, to pewnie, że braknie.
Ja mam kobla dużo.
O. <laughs>
Bajki jego kobiet.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, prawie 8 staków.
Idę tam przepalać kobla właśnie, bo to...
Ej, czemu żeście tu zatkali?
No i seksownie.
To nie lepiej to było zostawić i zrobić tu bramę?
Nie.
No tam z tyłu to się będzie inaczej myślało nad bramą.
Kurna!
Kto będzie myślał, ten będzie myślał.
Ty się wiesz, nie gorączkuj się. Ty się w ogóle nie stresuj.
Aha.
Będzie się pani podobało.
Mam nadzieję, bo ja jestem oburzony i ja nie wyobrażam sobie, że to tak zostanie.
A czasem nie oburzona?
Oburzona też.
Jestem oburzona, tak dokładnie. Jesteś oburzona, Duszek, ja wiem, ale spokojnie, uspokój się, mama kredki kupi.
Palec mnie już boli od trzymania W.
Ja to powiedziałem w twoim imieniu.
Duszek, spokojnie, mama kredki kupi, niech...
Ale dobra, cicho, teraz cicho. Spokój, dzieci. Duszek miał coś powiedzieć na temat wyrzucania Spajkiego z ekipy, więc
Ale kiedy to miało być?
Ten dalej
No, 3 minuty temu.
kurwa zacząłeś, kurwa, i nie skończyłeś, więc
A. No to już.
Zacząłeś?
słuchamy cię.
Czekaj, ja wejdę na tego Facebooka, tam znajdę tego gościa, przeczytam to.
No.
Aplo?
Słucham?
A tutaj, nie mów słucham, bo wiesz, ale tutaj co jest ten, co górę to usuwałem, no nie? I nie skończyłem.
Nie.
To jak to będzie, do tej samej góry mają iść te, czy
Ale poczekaj, ja już zaraz tam przyjdę.
tutaj za farmą?
Nie, no ja już zrobiłem słupek następny, widzisz?
Kurwa, no widzę, no ale tu czy ma iść dalej w tą stronę do ściany?
No nie, tam to już będzie poza ogrodzeniem.
Ej, w Minecrafta da się grać realnie?
Nie.
O Jezu.
Tak.
Znaczy bez game moda to.
No. Oj, sorry, duszę. No my gramy bez game moda niby.
No widzisz, to gramy realnie.
No.
E?
Przepraszam, czy mógłby mnie ktoś tu wypuścić?
Nie.
Mógłbym prosić kogoś do gazu?
Teraz kto mi to napisał i gdzie ten gościu był?
To teraz to znaleźć, to będzie ciężko.
Nie, no to czekaj. On miał taki nick z gry czy coś? To jest czepie.
No to byłem ja, no.
No to do Dangera nawet podobne, więc...
<laughs>
Duszek, zawadzasz mi.
Przepraszam, ale ja na razie nie mogę się ruszyć.
No, bo on siedzi na Facebooku.
No bo szukam tego.
Znajdziesz po odcinku.
Nie, no ja to chcę przeczytać w odcinku, żebyś wiedział, co tam.
No, to wszyscy będą Minecrafta oglądać.
Żebyś wiedział, co cię czeka.
No właśnie, <laughs> no właśnie.
<laughs> No. Jak nie będę kobla kopał.
Tu wyszedł narożnik, hashtag?
Czekaj, bo ja...
Jak tu się patrzyło tą...
A gdzie ty jesteś?
No a w narożniku tu, gdzie nic nie ma wybudowanego. Nie od farmy, tylko ten drugi narożnik.
Jakby coś mam 5 tego, to ci idę dać.
Ja cię zapierdalam.
Spajki, masz jakiegoś dirta?
To ja?
Nethera? Nie, nie mam.
Dirta.
Ja mam.
Dirta mam 52.
Ja mam dużo kubla.
To rozkładaj.
No tu jest narożnik, nie?
No dobra, no to tak będziemy do tej linii musieli zrobić. A wyjdzie? Jest o jedną kratkę. Chyba tak, nie?
No tu jest kratka jedna wolna, nie?
No dobra, jakoś damy radę.
No ale to będzie lepiej w sumie, no bo żebyśmy tak robili do ściany, to chujowo to wyglądało.
Przydałoby się tą ścianę rozwalić.
Ty masz kilof i lubisz kopać kobla, więc nie wiem o czym.
No, ale ja lubię kopać płat. Ja mam już dirta jakby to. Nie.
Ja też już mi się skończył. W skrzynce jest.
A jest jeszcze tam?
W skrzynce jest sporo, więc może...
To ja pójdę, skończę, to pójdę.
No. To wykop tu do końca i idź.
No i pójdę.
To było 6, 7 grudnia, 16.
<laughs> Biedny duszek.
Aż tak.
No hopie, tyle tego jest.
Masz jeszcze te betonowe płytki, czy nie?
O, człowieku, ja mam bardzo dużo ich.
Ja mam 5.
No to raz, dwa, trzy,
Masz. Masz dwa staki ci wrzuciłem.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Chcesz ich czy nie?
Na co mi, jak ja mam chyba z 10 czy więcej staków? 6, 12, 14, 15, 16 staków mam, chłopie.
No to fajnie.
Ile jest, bo nawet nie liczyłem.
Jak ty, stary, to robisz?
Ile jest?
8, 8 w środku i na dziewiątym stawiasz słup.
No.
Ja tak wszędzie robiłem, a ty zrobiłeś tu 7 i na ósmym postawiłeś słup.
Co ty gadasz?
Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i na ósmym jest słup.
Ups. Mój błąd.
Ups.
Tutaj ma być, o.
Dobra.
Idę z dirtem.
Ty, no nie znajdę ci tego.
Starczy ci jeszcze jeden? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze jest.
2, 3, 4, 5. Oła. Ej, ale my, wiesz co, za nisko robimy. <laughs> Zobacz.
Co za?
Mówiłem.
<laughs> Ale ty też się tam...
Mówiłem, że będzie źle.
Brawo, Alloc.
Brawo ja.
Brawo ty!
Brawo. No to żebym teraz poleciał.
Kurde, no nie widzę tego.
Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze dwa.
Widzieliście promocję na Steamie?
Chyba wziąłem za mało dirtu.
Na co?
Na pornuski.
Na co promocję?
Na Steamie napisał.
O, jest, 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 jest.
Fajnie, Duszek, że miałeś płotki rozstawiać, nie?
Cześć, Duszek.
A jak on nie ma.
Cicho, no bo kazali mi szukać takiego usługę.
No to może chociaż oddaj te płotki, co?
No.
Dobra, czekaj. Dobra, już ci daję.
Alloc?
Słucham.
Aluś? Dalej pakujesz na siłowni?
No oczywiście.
Pakuj 7 miesięcy na siłowni i dalej wygląda jak pizda.
Ale ja płotków już nie mam przy sobie.
On już płotków nie ma.
Dawaj, masz te płotki czy nie?
No nie mam, mówię.
A jak się je robi?
Z tych desek, znaczy desek, z tych cegieł...
Z cegieł czy z kostek?
Kurwa, z cegieł. Nie, no z tych kostek.
W sensie takich, co wyglądają jak...
Muszę jak się wysłowisz?
Jak kostki.
Jak stone.
No dobra.
I robisz to jak normalne płotki. Tam ustawiasz je. To było tak.
Ogarnij się hashtag.
O co ci chodzi?
Cześć Duszek, może mnie pamiętasz, może nie, ale mam prośbę. Wyrzućcie tą gwiazdę YouTube'a przez po raz około 50, ale to już na poważnie, bo ten gościu nie pasuje do ekipy, a tylko drażni ludzi. Tyle z mojej strony, pozdrawiam. Ja tam się upewniłem, mówisz o Spajkim, ta?
Nara.
Ta, łatwo się domyślić. Ten gościu grał kiedyś u nas na serwerze Minecraft.
Wow. O, to jak wej... Dobra, to już nic.
A ja ci nie powiem, kto to. Każdy wiecie, jest anonimowy, nie?
Aha.
Alloc, wiesz co ci powiem?
Duszek, może dasz hasło do Facebooka?
Alloc, zgadniesz, kto dzisiaj był na tym spiku.
A po co ci?
No nie zgadnę.
Kudłaty.
A!
A co on tu robi?
No to wiem.
Jest.
No myślałem, liczyłem na to, że on jeszcze teraz wejdzie, ale... Niestety przestał odpisywać, nie wiem, gdzieś polazł na pewno.
Ale przestraszył się chyba mnie, bo powiedziałem siemano czy coś takiego i powiedział no cześć i poszedł.
A, no to...
No, już nigdy nie wejdzie.
No wystraszyłeś kudłatego, no wiesz coś nie.
Ale pisał mi, że wrócił już do kraju i że nie zamierza nigdzie na razie wyjeżdżać, więc...
Wow, będzie kudłaty.
Prawdopodobnie coś tam, coś tam będzie z nami kminił.
Będzie grubo.
Będzie grubo.
Ja go muszę do siebie na odcinek.
Ty, na pewno do ciebie pójdzie, ty.
Ej, ale Spajki, nie, właśnie Spajki, dlaczego ty taki jesteś?
No bo kiedyś ten.
Odpowiedz mi.
Jaki?
No posłuchaj siebie.
Taki spajkowaty.
Wejdź na mój kanał, daj suba i łapkę w górę.
Nie wyzywajcie Spajkiego.
No, no, no.
Biedne dziecko. Jak ono musi się czuć?
On was nie wyzywa. Poza tym on jest mój.
<laughs> Co?
Nie.
Znaczy no fajna pogoda.
I będę go pierdolił, czy wam się podoba, czy nie.
<laughs> To jest dobre.
A co ty, Alek, zrobiłeś?
Słucham?
Co zrobiłeś?
Rzucił ciebie Duszek.
Nic nie zrobiłem, a co miałem zrobić?
No a co to jest ten taki kikut?
To nie ja zrobiłem, to ty zrobiłeś tego kikuta.
No ty co zrobiłeś? Ja to przyszedłem, był.
Ja nie kładłem płotków tu.
Ta, ty się bedusz ty.
Wow.
A mnie zbolały.
Jak zrobić te neterowe cegły, trzeba to przepalić?
Wow.
Netherracka trzeba przepalić, wychodzi cegła netherowa, potem tą cegłę netherową układasz w 9 tych, wychodzi ci blok netherowy i z tych bloków netherowych robisz płotki.
Aha. A, co?
Instrukcja obsługi.
No nie. A nie tak jak ty.
Dziękuję.
Z kostek, no z tych cegieł, no tych, co wyglądają jak stone. No
No bo ja tak myślę, o jakie kostki ci chodzi, no kurde.
Wow.
jesteś bezczelny po prostu. No, co za debil.
No przez przypadek.
<laughs> I mówi, że ja jestem bezczelny, ty chamie zbolały.
No głupi jakiś.
Głupi z Włocławka.
Na pewno i to, i to.
To drugi
O.
No i widzisz, Duszek, no i znowu postawiłeś cypla i będziesz na mnie zrzucał, nie?
A ja ci pieprzę zaraz, ty cholera.
Czemu wy tu zamknęliście? Ja to zaraz zrobię.
A ty psik, pójdzie stąd jak pierdzielę siekierą, bo zabiję. <laughs> Żeby się udławił.
Ej. Ktoś by mógł przynieść derta
Aż tak.
Ja?
jeszcze.
Jak skończymy nagrywać, wejdź na Facebooka i zobacz, wejdź na mój profil.
Przecież ty nie masz profilu.
Będę miał czas.
Bo dostaniesz łopatą przez łeb, widzisz?
O nie.
Będzie raczej w znajomych mam.
A chuj ci w dupę.
<laughs>
Czyli, że chcesz się pogodzić?
<laughs>
Co za chuje.
Co ci duszek?
To samo co tobie. <laughs>
AIDS?
Ale mi nic nie jest.
I to widzisz, masz odpowiedź.
No jak ja mam teraz przejść? Znowu mnie zakopali wszyscy. Spajki, dużo masz derta?
No jeszcze dwa staki.
Ulepimy dziś bałwana.
To kładź go tu.
Bo co, jak Duszek jest?
Duszek, za dużo bajek oglądasz.
Disneya. Disney Channel.
Duszek byś w końcu się przerzucił na hentai.
No.
Na Duszek wie co to hentai.
Wie co to hentai.
Wie, wie.
Lubię hentai.
Wie.
Jak mało kto.
O kurwa.
<laughs>
Ty no Duszek, brawo ty.
On tylko takie kategorie ogląda. Jeszcze tam zakładka gaj
No.
Ja ze dwóch chłopaki idę
czasami.
Skończyłem.
Idę na szybką kupę.
na... Nie, idę siku.
Ta, ty umiesz sikać.
I na szybkiego papierosa. Nie takie kurwa plastikowe gówno jak Alloc pali.
Masz.
Przecież to jest nielegalne.
Co? Twoje plastikowe gówno, wiem.
Twoje papierosy. Przecież ty nie masz jeszcze 18 lat, chłopie.
Jestem kurwa nielegalny. Jestem kurwa
<laughs>
W ogóle ty jesteś właśnie nielegalny taki.
nielegalny. Idź buraku spierdalaj.
Jesteś taki ten, taki danger.
Skończyłem. Co teraz?
Takie.
No.
Taki debil.
Co za burak.
O, patrz, Alloc, tu będzie takie wejście nad tym mostem.
Spajki!
Seksownie, nie?
Spajki, idź się
Co?
O, mega, mega.
To było wymyślone już
zareklamować.
Co?
dawno przeze mnie.
Spajki, idź się zareklamować.
Dobra, wbijajcie do mnie na kanał, wbijamy 1000 i jesteśmy fajni.
A ile ci brakuje? 1000.
95.
1000.
1000. <laughs> Dobra, ZW.
95, 97 nawet.
<laughs>
Mm.
Już ci zaraz powiem.
A jak? Musi się pochwalić teraz.
No. Nawet 94.
No ale taka natura z takiego, nie wiem.
Nie, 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 zniszcz to, zniszcz to.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czas. Czas.
Brzydko. Brzydko, brzydko.
Brzydko?
Mogę kosić zboże?
Dalej, wiesz co, to już lepiej było
Ale jakby
A
zrobić, że...
to, co rozwalić?
masz bizona?
Poczekaj, odsuń się.
Mam.
O.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale mogę kosić czy nie?
Możesz i no.
Mogę siać.
Tak. Skosi, posiej i odłóż zboże do skrzynki odpowiedniej.
Dobra, nie.
Dobra, dobra. To najpierw zetnę, potem posieję.
Spajki, do 1000 ci brakuje 104 subskrypcji.
Ej, kurczę, trochę nie przemyślałem tej plaży, dojścia do plaży, więc chyba to zniszczę.
Co? 94.
Nie.
I teraz uwaga, kto...
Może jeszcze się nie odświeżyło, bo dzisiaj dotarło z 10.
I chwila, teraz uwaga, jest 104 i 94.
A, mhm.
Ciekawe, kto wyjdzie, <laughs> jaki wynik jest budowy.
Masz 896.
A mi pokazuje ten 906.
Spajkiemu lepiej pokazuje...
Bo ty umiesz patrzeć, bo ty widzisz.
Ale nie, Spajkiemu pokazuje rzeczywistość, a wam z lekkim opóźnieniem to.
Więc wygrałem.
Nic nie wygrałeś.
No właśnie.
Jeszcze do końca stycznia wbijemy ten 1000.
No
Chyba jak...
U Aloka to pewnie jeden jest tyle.
nie wiem.
Jeszcze do końca roku podobno to zrobisz.
No!
Może.
<laughs> Spajki do końca roku.
<laughs> No, do czerwca, żeby wbił w ogóle. Jak do czerwca wbije 1000, to będzie wielkie.
Jak to co będzie?
Że to będę najlepszym youtuberem świata. Że do czerwca wbije 1000.
To się najebie. Za hajs z YouTube'a.
No.
Za hajs z YouTube'a u Spajkiego wystarczyłoby na puszkę Pepsi.
<laughs>
Nie. <laughs> Nie, trochę więcej.
Na półtorej puszki.
Ty, Spajki, co ty mówiłeś, że co najlepszym youtuberem świata, bo ja cię nie zrozumiałem.
No.
Nie zrozumiesz.
Że ja jestem najlepszym youtuberem świata.
To ci się śniło.
A ty, na razie to ode mnie masz najwięcej subów, więc się nie odzywaj, bo ja to widzę.
O Jezus, ale przybywają więcej niż u ciebie.
Coś 30 razy w linki wchodzili u mnie do ciebie.
Ja, mhm.
No, może ci screena wysłać.
Ty umiesz screeny robić.
Ile razy weszli ci z twojego linku Spajki do hashtaga?
30 razy.
Skurwysyn zarabia na mnie.
Ciekawe, nie chcę mi się szukać tych moich linków, bo ty po linkach to widzisz, nie?
Tak.
Właśnie, kurczę, nie chcę mi się szukać w linkach, ile razy z moich linków wchodzili do innych.
A Spajki, dlaczego tego nie chciałeś?
Ja po jakoś się minąłem, to ja... Mi się już to wszystko nie zbiera.
A Plok tu dalej robić ten mur?
Co? Tak, tylko poczekaj, najpierw zniszczę ten płot do końca.
Poczekaj, Duszek, ja muszę ten odłożyć.
Znaczy no, jak już możesz, to rób. Tylko nie wiem, czy nie będziemy musiał na ziemię wymienić tego bruku. Kumasz czacze?
No, czekaj, tylko ja pierwszy zrobię to.
Gdzie to trzeba odłożyć to?
Do roślin.
Piasek nie, kwarc nie.
O, siekiera, siekiera.
I do której skrzynki ten drzewo?
No do roślin. Albo do żarcia, no nie wiem, jak tam wolisz.
No dobra.
Duszek, miałbym bekę, jakbyś przegonił Spajkiego w subskrypcję.
Ksio. He?
Ha, ha, ha.
Challenge accept.
Bo ty masz 704.
Tak, ja wiem. Challenge accept.
A ten, to wszystko przez...
Duszek, masz kanał?
No ma, tam wrzuca vlogi.
No. A. To nie są vlogi.
Subskrybuj Duszka.
No właśnie, to są vlogi w białych butach.
To nie są vlogi. To są...
To są nogi.
<laughs>
O.
Są vlogi.
No, vlogi.
To są blogi, tak?
Vlogi.
Tak.
Nie vlogi, tylko...
O,
Vlogi to są...
Blogi?
seksownie to wygląda, nie?
Vlogi to są...
Blogi to są pisane blogi, to są... A vlogi to są wideo blogi.
Duszek
Kumasz?
Czyli duszkę.
i tak nie umie.
Wideo blogi, no to są vlogi.
W tych butach są najlepsze, Danger.
Białe buciki, tak jest.
No, tak.
Duszek, musisz za rok takie same kupić. Bo inaczej oglądalności nie będzie.
Tylko...
A Plok, chodź zobacz, jak to seksownie wygląda.
Pędza do ciebie. Bellissimo.
Gdzieś ty jest?
Tam stoi gdzieś, no nie.
O, tutaj, tutaj, patrz, jak ta brama podkreśla brzydką twarz Duszka.
To wszystko to podkreślę.
Mam iść kobla przypadkiem?
Czemu wy tak brzydko mówicie o Duszku? Duszek ma ładną buzię.
Płaciłeś mu, Duszek? No.
Wiemy, że tak, tylko ile?
No nie, jak go pociągnę z tego diaksowego miecza.
Idźmy kobla Idźmy kobla.
Ty, chłopie, to jest coś za coś.
Ile kobla przepalić?
Synek! No kurwa, to tępa.
No i się potłukli, jeszcze mi tu gratów nasypali.
<laughs>
<laughs> Przychodzi, zniszczy, a co się będę... Masz tu, łapaj ten napierśnik. Sztabki żelaza masz tu. Nie wiem, co to jest, co...
Wszystko oddawaj, chamie ty.
No wszystko to, co... O.
Tam się jakby coś, kamień jest skrzynka.
To jest to... To jest to, tego nie miałem.
No kuźwa, bo tam moje itemy są.
O, siekiera.
Oddaj moją siekierę. Diaksową. No patrz, nie mogę.
Duszek, wyrzuć ją, teraz ją wezmę. O.
No co za cham z bóla, bo ci...
Trzymaj, dałem ci przecież debilu jeden.
Za tobą. Ty się ogarnij, hashtag.
No bo mnie wszystkich biją, ja nie wiem.
To jest...
Bij! Hashtag bij, lej, kurwa, po tych mordach.
Ale to jego biją.
To ja go biję.
Tak na razie. Ej, ale płotki Duszek oddaj.
Aż mój ojciec się uśmiał.
No nie. Milion płotków sobie zrobiłem i zabrał.
Chcesz dirta?
Tak zrobię.
Dziękuję.
Komu się tak seksownie odbiło?
Mi.
Wziąłem dirta i idę wykładać.
Gdzie to jest? O, tu jest dużo cegłów.
Ale ty, hashtag.
Mhm.
Walnij Spajkiego.
Nie będę go walił, bo żem gejem nie.
Uspokój się.
No ale bij go.
Danger, uspokój się.
To duszka bij.
Powiedziałem coś?
Tak, ja go podejdę.
Bij duszka.
O ty cholero jedna.
Hale.
Ale...
Bij duszka, bo duszek <clears throat> nie lubi być poduszką allokową.
Czyli teraz to chyba za dużo, poczekaj.
Duszek, no.
Co?
Alloc lubi duszka, bo to z niego jest poduszka.
Oj, danger, danger.
Ja tu ładnie żwir wymienię na dirta.
Co, Alloczku?
A mówiłeś, Rudej, że jesteś gejem?
Paploczku. Ja gejem nie. Stop.
<laughs>
No, spadłeś, Duszek.
No.
Ja wiem, Duszek, że mówisz o sobie, ale wiesz, no.
Ha!
Tak, wiesz.
Idę sobie jeszcze zrobić ten płotki. Mówię, ktoś mi to skomentował twój post na ekipa BHZ, kto to? Jakub Zgierski.
To cię popycha.
No dzięki, Duszek, pomożesz mi, o co chodzi?
Żebyś wystawił mu tyłek, no.
<laughs> Duszek, pomożesz mi, mam taki problem jak w tym dowcipie twoim, co opowiadałeś
Kurna!
Jakim
hashtagowym.
User was moved out of your channel.
dowcipie?
Tym, co opowiadał dla mnie i co dałem się nabrać.
Kogo ktoś wyrzucił?
<laughs>
Ja Dangera.
No.
A czemu?
No czemu na wkurzył mnie?
A co ci zrobił?
No nie słyszałeś.
No nie, wróć go tu z powrotem.
User was moved to your channel.
Dobra.
Duszek, ty kurwa chamie zbolały! Żeby ci tak kurwa...
Pieprzaj.
Żeby ci kurwa nie...
User was moved out of your channel.
Żeby ci... Duszek, a żeby ci kotka pomiędzy nogami wyrosła.
Jaki to jest typ?
User was moved to your channel.
Już?
Żeby ci kurwa żadna dupę nie chciała.
Już?
User was moved out of your
<laughs>
I tak było nie chcę.
channel.
Dobra, skończ już, Duszek.
No ty mi zostanie, ja już na tym kończę.
Ej, a tu coś chujowo wyszło.
No, wiesz co, tutaj trzeba będzie to jakoś seksownie rozwiązać.
Ej, stary, ja nie wiem, po co tutaj jest te wyjście z tej farmy. W sumie możemy to...
No bo bierzesz konia, to nie będziesz musiał gdzieś zapierdalać daleko, tylko od razu wyjeżdżasz poza
User was moved to your channel.
No ale i tak tu wyjdziesz.
ten, nie?
Już?
Trzeba trochę inaczej to zrobić.
Albo możemy stąd...
Duszek.
Poczekaj, na razie zostawmy ten słupek.
Poczekaj, daj mu powiedzieć.
Nie wiem, jak to będzie, ziom.
Poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Chyba słyszysz? Zostaw, zostaw, nie rób tam nic. Mam koncepcję. Wiesz co zrobimy?
Tutaj powinien być słupek następny, no nie?
Zrobimy tutaj jakieś takie wyjście i taką bramę tu się piźnie.
Co tam dobrze?
No, dobra, na razie postawiłem w miejsce, gdzie jest słupek, tak zaznaczyłem.
Duszek. I chuj ci w dupę.
Dobrze, ale nie musisz być.
Tak.
Nie lubię tego.
To jeszcze mu przyjemność stworzysz.
Może ty też się o to prosisz aż tak.
Ale kurwa kaktusem, nie?
A.
Chociaż nie, bo Duszek lubi kaktusy.
Boże kochany.
Duszek to już wiesz, zaawansowany poziom, nie?
Tak, kaktus mi straszny.
Nie, idziecie do kąta. Jeden idzie tu,
User was moved out of your channel.
drugi idzie tu.
Jaki ty?
Duszek, widzę, że ty się chcesz pozbyć admina.
Nie widzisz, czego oni mówią, nie widzisz, tak nie słyszysz, ty głucha pało.
Nie słyszę.
Ale Alloc nam dobrze płaci, człowieku.
To może czas zacząć. Trzeba umyć w końcu uszy.
Aplok, ja zniszczyłem to.
Dobra, dobra, no tam już mogłeś zniszczyć, bo... Tutaj tylko chciałem zaznaczyć, gdzie to plus minus wychodzi, wiesz?
To co, robimy tu tą bramę? Czekaj, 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 bo to jest tak.
Poczekaj, ja zaraz tam przyjdę.
Nie, mam koncepcję.
Zresztą tej, bo to już pół godziny gramy, nie? Także tego.
No.
No, do następnego i trzymajcie się, cześć.
Na razie.
No na razie.
No siemano.
Cześć, do
Elo, elo.